Dlaczego on? To jest człowiek z charakterem, człowiek, który potrafi na boisko zrobić wszystko ze wszystkim. Prawdziwy wojownik, legenda Manchesteru United, kapitan tego klubu, to jest właśnie Irlandczyk Roy Keane. Grał również w Celtic Glasgow, Ramblers, nie wiem, jak na początku to rozwinąć, i Nottingham Forest. Dobra, bez przedłużania, wyszukajmy rywala. Dla przypomnienia obecna sytuacja w lidze: 2 remisy, 2 zwycięstwa, 2 porażki. Oczywiście nadal mogę wyjść, muszę po prostu wygrać wszystko. Tak przy okazji to często się mnie pytacie, jak zrobiłem, że właściwie nazwa każdego rywala to FUTFC. Po prostu zmieniłem ustawienia prywatności na Xboxie, przez co nikt nie może do mnie pisać itp. No i tak też się stało, że ja nie widzę prawdziwych nazw zespołów moich rywali. Więc musicie tam gdzieś pogrzebać. No niestety Aubameyang jest w drużynie przeciwnika. Z pewnością będzie... Jakie tam będzie ciężko, wygram różnicą co najmniej 5 bramek. Roy Keane, genialne zachowanie w powietrzu, próba założenia siatki rywalowi, nic z tego nie wyszło, jednak nadal jesteśmy przy piłce. Podanie do Deco, sprytne przejście i jeszcze... Tak miało być, <laughs> Laudrup miał właśnie w taki sposób nabić przeciwnika. Spodobały wam się moje longshoty ostatnio, no nie ukrywam, troszeczkę sobie przypomniałem, jak się to robi. Carlos! Prawie że na 1-0, dobry strzał. Na pewno nie ma spalonego. Hadji sam na sam mocny został tam pociągnięty od tyłu, ja to widziałem. Ach. To powinna być bramka, ale sami widzieliście, jak specyficznie uderzył. Szkoda, nie wyszło. Ale mamy kolejny corner, wrzutka Campbell nawet no tak dobrze nie wyskoczył, chyba że Zanetti. Co to było? Tak przy okazji, już wkrótce na mój kanał powraca Green Screen w tym tygodniu, w piątek prawdopodobnie, jak wszystko wypali. No na razie to najlepszą okazję mieli Hadji oraz Carlos, czyli właściwie nic się nie zmieniło. A tak to no nie najlepiej. Laudrup nie oddał żadnego uderzenia, przeciwnik jednak atakuje. Nie jest dobrze. Ale nie jest też źle. Deco, to było banalne. Mamy 1-0. Kurde, piękny rajd, uwielbiam coś takiego. Może nie było sztuczek technicznych, jednak był dribbling. Dribbling, który wyglądał wprost wyśmienicie.
Cholera! Ładnie się zabawił z obrońcami i co najważniejsze cudownie to wykończył. Brawa dla Portugalczyka. Taka ciekawostka, pamiętacie gol Ryana Giggsa z pierwszego odcinka? Chodzi mi oczywiście ten, który pokazałem w intro, ten fantastyczny rajd w meczu z Arsenalem. W bramce był tam właśnie nasz obecny golkiper, czyli Seaman. A teraz obserwujemy drugiego gola Laudrupa, mówiłem o tym. I ja nie kłamałem, techniczny strzał w polu karnym, 100% bramka tym piłkarzem. Sami widzieliście, że był to ostry kąt, a i tak to weszło. Genialne. Jednak czy Laudrup poda? Musiał podać, ale nie wyszło. Z pierwszej piłki wrzutka zamieniona właściwie w strzał. Słabo wyszło. Bardzo dobry wynik po pierwszej połowie, prowadzimy 2-0. Jak widzicie, mój rywal nawet nie oddał celnego strzału. Nie mogę tego przegrać. Serio, ja potrzebuję tutaj punktów. Znaczy mogę... Mam 8, czyli muszę... Wygram 3 mecze, otrzymuję 9 punktów. Wtedy mam 17. No nie, no trzeba wygrać 4 spotkania. Jedno mogę zremisować, ale nie, ja nie chcę nic remisować. Błąd Deco, może się to skończyć strat... Żartowałem. Hadji. Za mocno... Jakie tam za mocno, idealnie. Giggs do Laudrupa, to się skończy golem, prawda? Albo i nie. Deco. Lekkie zagranie do Laudrupa. Brian Laudrup! Och, pierwszy raz wyszedł mi taki świadomy strzał z rabony w polu karnym. Wiecie co, trzeba to powtórzyć. Niedobrze, niedobrze. Rozkręcił się nam chłopak Kruse. I tak nie trafił. Tak jest, ostatni gwizdek, zgarniamy pierwsze 3 punkty, jest to bardzo dobry znak. Dominowałem w tym spotkaniu, choć nie ukrywam, przeciwnik nie był najwyższej klasy. Deco, man of the match, no nie dziwię się, bramka, asysta, lepiej być nie mogło, ale ten gol, wow. Lecimy, dam radę. Nie no, to tylko Doumbia i jak Bonlachor, to jeszcze Theo Walcott z Bola. Jeszcze Walker na lewej obronie, o ludzie, dobra. Kolega lubi tempo, to jest pewne. Pierwsza okazja i pierwszy gol. Nie no, ja nawet tego nie komentuję. Co jak co perfekcyjnie rozegrana akcja, zagranie górą przez moją obronę. Gol w 5. minucie. Wiecie co jest najgorsze, że jeśli przegram ten mecz, to ja już nie mam nadziei na awans. Roy Keane, opadający liść, ale niestety nie. Keane, dobre zagranie przez obronę, wycofanie do bramkarza, może Czech popełni błąd, nie ma opcji. Wybicie Yannick Bolasie zaraz pewnie rozpocznie swoją magię, a nie, to jest tylko zwykłe podanie w wykonaniu rzeźnika. Agbonlahor stracił piłkę na rzecz Roberto Carlosa, a ten jak się rozpędzi, to doskonale wiecie, że jest do zatrzymania przez Francuza, no niesamowite, ale Blanc odbiera, Blanc spokojnie do Hadżiego i rzut wolny czy spalony, co... Kurde, już wyprowadzałem kontra, a sędzia niepotrzebnie to wszystko przerywa. Blanc, Zanetti. Spokój i opanowanie, dobre podanie. Figo. Oj.
Figo! Piękne uderzenie z fałsza. Ale to jest Petr Czech, naprawdę to będzie chyba najtrudniejszy mecz w dzisiejszym odcinku, o ile będzie jakiś kolejny. Hadzi ponownie wolej! Poprzeczka, Campbell nie dobija! Co za bramka by to była? No i nadszedł czas na piękną bramkę mojego przeciwnika. Nie, nie. Agbonlahor nie dobije, ponieważ mam Carlosa i zaraz zerżnę go jak świnie, cholera. Tak się nie robi, tak się nie gra. Co ty robisz tym Kleinem? Obrońcą chcesz trafić? Nie ma opcji. Wayne Rooney podchodzi do rzutu wolnego. Strzał nad murem! Doskonały słupek. Najważniejsze to znać swoją bramkę, tyle powiem. Zaufałem Laudrupowi, Laudrup sam na sam i klasycznie, technicznie w boczną siatkę, nie no, nie przesadzajmy, kąt był za ostry. Laudrup doskonale! Hadzi do tego nie doszedł, jeszcze raz! Keane, odbiór, nic z tego. Dobra, będzie to emocjonujące spotkanie, ale ja nie zapomnę tego uderzenia Rumuna, przecież to było majestatyczne. Zbara go. Campbell, ty się nie bój. O tym mówiłem. Fantastycznie, Deco, to musi skończyć się golem. Laudrup! Ponownie! Co jest? Czech jest, kurde, Czech jest. Deco przyjęcie, lewa noga, dobra rakieta. No ale sparowana przez system obronny. I każdy próbuje zdobyć bramkę, czy to Giggs, czy to Keane. Oni wiedzą, że zwycięstwo jest nam w tym meczu potrzebne, ale to jest jedna długa piłka do Dumbi. Tak, ile bramek strzelił w Premier League? No właśnie. Ojej, męczarnia, po prostu męczarnia. Chcę zobaczyć statystyki. 9 strzałów, on 3. Ale on ma Dumbię, on ma też Agbonlahora. Legendy futa, jakby nie patrzeć. Tylko mu mogę zaufać. Hadzi do Laudrupa, Laudrup i od razu... Nie! Kuźwa. No i znów zagranie. No jeszcze by brakowało, by Walcott takiego longshota zasadził. Nie wierzę, znów długa piłka, Carlos musi się wrócić, albo i Campbell, nie, to jest poprzeczka. Dobrze ci tak. Nie, nie, nie. Za łatwo Wayne Rooney, czy się obróci, czy zejdzie na swoją lepszą nogę. Rooney kontra Campbell. Co? Dobra, autentycznie nie wierzę, że to jest rzut karny, no sami zobaczcie. No. Blon? Przecież ja Campbellem sterowałem. Doumbia kontra Seaman. David, zostań bohaterem. Nie, to jednak poszkodowany podchodzi do jedenastki. Seaman i broni! On może być teraz naszym bohaterem. Nie wyszło ostatnio, wyszło teraz. Obroniony rzut karny przedłuża nasze nadzieje na awans do Ligi Drugiej i teraz Hadzi. To nie może być strata, panie mój.
Giggs. Ryan Giggs. Jeszcze Giggs. To nie może być Giggs. Ryan Giggs, pole karne, gol! Mamy remis! Niesamowity obrót spraw, obrona karnego przez Seamana, rajd przez całe boisko Ryana Giggsa i 1-1. Ten rezultat przedłuża moje szanse na awans do Ligi Drugiej. No co jak co, cudowne uderzenie, Czech bez szans i to nasz kapitan, ten, od którego ta seria się zaczęła, zdobywa bardzo ważną bramkę. Jednak ja teraz muszę uważać, bo to może być jeden strzał Dumbi i marzenia się skończą. Wow, trochę zabalowałem, no ale ostrożnie, ostrożnie. Damian, faul to jest przecież. Czy to będą? Dośrodkowanie! Laudrup nie doleciał! Nie, przepraszam, to był Keane, Roy Keane. Robi się gorąco, ostatnie minuty tego meczu. Carlos z woleja? Zabrakło rotacji. Rooney dobrze zabawił się z Zanettim, ale nie przeszedł dalej doskonale. Hadzi do Laudrupa. Mangala zatrzymał kontrę. Musimy wybić i brutalnie skontratakować. Nie tak, nie tak! Uderzenie Seaman i Campbell interweniuje! Coś nieprawdopodobnego! Wayne Rooney, strata na rzecz Zanettiego. Oczywiście Anglik mnie nie dogoni. Zagrajmy o dokładnie właśnie tak i jeszcze jedno podanie do Figo! Figo musi to jakoś zamienić na bramkę. Luis Figo! Ach, siły, no już brakuje im sił. Mogłem właściwie wrzucić, jestem zawiedziony ze swojego wyboru. Jednak czy przeciwnik jeszcze spróbuje odpowiedzieć? Tak, znów zagranie górą, no trochę kreatywności, kolego. Janik Bolasie, może Bolasie flika, może po prostu zwykłe zejście i dośrodkowanie. Roy... On po prostu wybił na out. Uff, udało się, choć nie ukrywam, były okazje na zdobycie drugiej bramki. Schrzaniłem je, jednak liczy się to, że mamy ten punkt. Punkt, którego nigdy nie chciałem zdobywać, jednak punkt, którego w tym meczu bardzo potrzebowałem, bo mogło się skończyć tragicznie. Dzięki, Giggs. Dzięki. Zdecydowanie jeden z lepszych meczów w tej serii, tak mi się wydaje. Były emocje? No były, no to teraz wygrajmy razy dwa. Taki mały przerywnik. Ostatnio często mnie prosiliście o to, by pokazać statystyki moich piłkarzy, więc okej, zróbmy to. Laudrup w 14 spotkaniach ma już 17 bramek. Nieźle, ale zobaczcie, co on wyczyniał. Choć nie, właściwie u mnie ma większy potencjał na lepsze statystyki, sami widzicie. Ryan Giggs, Jezu, już 200 spotkań? Poważnie, już 200 meczów w tej serii było? Deco, 160 meczów, 54 bramki, 45 asyst. Jest to dobry wynik według mnie. Roy Keane dopiero 3 mecze, bo tam jeden był dla testu, poza wizją. Tam zaliczył jedną asystę. Luis Figo, 84 spotkania, 16 bramek, 8 asyst i dwie czerwone kartki. Carlos 10 goli, 68 spotkań. Campbell 2 mecze, 3 asysty. Blanc 80 spotkań, 2 asysty. Zanetti 1 bramka, 4 asysty, 3 żółte kartki, 60 meczów. I Simon ku mojemu zaskoczeniu ma jedną asystę, a u byłych właścicieli zdobył 4 bramki. No nieźle. Trochę szybko ponownie, no bo jednak Insigne, Callejon oraz Deulofeu z przodu to To jest moc w nogach. Alaba. Ale za to Javi Martinez i Pique. Czyżby Figo chciał zdobyć gola? Uderzenie lewą nogą, ale De Gea zbiera do koszyczka. Słabe wybicie. Brian Laudrup, lewa noga zablokowany przez obrońców. Mertens, dobrze do Valero. I co zrobi Cazorla? Pewnie prostopadła piłka. Tak, myślałem. Deulofeu kontra Carlos. A co tam, ślizgiem go? Oj, oj. Ryzykownie Campbell, ale skutecznie. Znów to samo. Insigne na skrzydle. Ja zaraz tam Giggsa wsadzę, bo jednak Zanetti jest troszeczkę wolny. A Zanetti na lewym skrzydle dla... Okropne, to jest okropne, ale każdy ma jakąś swoją taktykę. Nie mogę tego krytykować, bo co najważniejsze jest to skuteczne dla mojego przeciwnika. No, koniec końców nie liczy się styl, jednak efekt końcowy. Dobrze, błąd i to będzie bramka. Laudrup, prawa noga, techniczny strzał pod poprzeczkę 1-1. Bardzo szybka odpowiedź. Długo ta porażka nie trwała i bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, będę bezlitosny, jeśli chodzi o piłki prostopadłe. Jeśli mój przeciwnik to robi, to dlaczego nie? W dodatku on ma Martineza i Piqué. Wykorzystam to. Po prostu to wykorzystam. Druga okazja Laudrupa nad De Geą. Oj. Oj, oj, oj. 2-1. <laughs> Piqué akurat nie wiem, czy może siebie obwiniać. Błąd De Gei, po co on tak wyszedł? Ale to ładnie zmieściłem. Jestem z siebie dumny, ponieważ sami doskonale wiecie, jak często loby mi wychodzą. Właściwie jak często mi nie wychodzą, bo właściwie ciągle mi nie wychodzą. Musimy podać do Figo. Figo sobie zejdzie i sfaulowany został. Nie został? No ja tam widziałem, że dwóch piłkarzy aż go brało, ale oczywiście sędzia inaczej to zinterpretował. Znaczy ja wiem, niepotrzebnie się bawiłem, doskonale rozumiem swój błąd, dlatego też trzeba znów spróbować zdobyć gola. Ryan Giggs. Bajecznie! Deco musi trafić! Giggs? Uuu, tak, będziemy mieli okazję zadać cios ostateczny, ponieważ sędzia wskazuje na metr 11. Dla mnie to powinna być czerwona kartka dla Hiszpana, choć wszystko wskazuje na to, że mamy rage quit. Żyć nie umierać. Tak, przypuszczałem. Będzie ciekawie. Dobrze, co mogę powiedzieć? Ja dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was na czwarty mecz. Już teraz. Nie będę jak Polsat, mam dobre serce, docencie to jakąś pozytywną... Nie no, to wszystko zależy od... inaczej. Nie, róbcie co chcecie, ja sobie tutaj zagram, wygram i wracamy do Ligi Drugiej. Przecież nie bez powodu nazywacie mnie najlepszym Graczem FIFA? <laughs> Widzicie, nikt nie ma odwagi, by ze mną zagrać teraz i bardzo dobrze. Trzymajcie kciuki. Bardzo ważny mecz Lukaku oraz Costa. Ponownie Walcott, Courtois w bramce. Laudrup! Laudrup przejmuje piłkę, będziemy mieli pierwszą okazję do zdobycia gola. Brian Laudrup, nie, nie mówcie, że ja to zrobiłem. Jeśli przegram ten mecz, to daję wam prawo do zabrania mi suba. To było beznadziejne, ale teraz to co jest? I bo Courtois, rozegranie do boku Nathaniel Clyne, przez środek Otamendi, może popełni jakiś błąd. Figo już kryje skrzydłowego, przecież no nie do końca to wyszło. Zanetti nie dosięgnął nogą Yaya Toure. Nieudane podanie i lecimy po raz kolejny z kontrą teraz! Laudrup, wywalcz to. Złapiesz? Dziękuję. Dobra, to jest niesamowita okazja do kontry. 3 na 3, prawda? Czy już się wrócili? Jeszcze nie zdołali. Tam! Jak to zrobił? Kompany w ślizg życia. Choć poczekajmy. Giggs. Ryan Giggs. Dribbling w jego stylu, podanie nie do końca. Hadji, podanie Laudrup z pierwszej, tak, tym razem trafia, mamy gola i teraz należy podwyższyć rezultat, ponieważ 1-0 to zdecydowanie za mało, ale najważniejsze jest to, że w tej chwili, właśnie w tej chwili, bardzo błyskawicznie, czy może być bardzo błyskawicznie, nie wiem, po prostu błyskawicznie wracam do ligi drugiej. Gol. Co z tego, że cała pierwsza połowa należała do mnie, no cóż, tak to bywa w tym świecie. Spalony czy nie, nie mam pojęcia, nie było, ale to był Toure, a jednak był. Przeraża mnie to, jak dobrze mój rywal gra ślizgami. Spalony, jak dobrze mi. Mam wrażenie, że mój przeciwnik parkuje busa. Zaraz samobój? Fajnie by było. Gol! Laudrup! Gol! No czegoś takiego się nie spodziewałem. Wow! Błąd przeciwnika, potworny błąd mojego rywala, on mi dał tego gola, ale specjalnie tak podszedłem do tego Courtois, ponieważ najpierw no chciał tam podać, ale ja wiedziałem, że on natychmiastowo zmieni kierunek, przez co Laudrup zdobywa gola 2-1. Lecimy z koksem, czas to wygrać. Znaczy chwila, ja już prowadzę, ale potrzebujemy kolejnego gola. Za dużo ich tutaj, Rooney traci. Tracę również ja. Wayne, strzał z dystansu, dobra interwencja. Nie! O tak. Lukaku jest za groźny. Laudrup. Deco poczekał na Hadziego, Hadzi poczekał na Figo. O, rzut karny. Chciałbym.
Laudrup! Tym razem nie wypuściłem za daleko piłki. Brian Laudrup, tak! Zmieścił to 3-1! Cieszynka w jego stylu, tego przegrać się już nie da. No, identyczna celebracja jak w meczu Danii z Brazylią na Mistrzostwach Świata wiele, wiele, wiele lat temu. Jednak wreszcie ogarnąłem, jak tę cieszynkę zrobić. 3-1 jest to hat-trick Laudrupa, mi się język plącze z tej radości. Ale wszystko ze mną dobrze, zaraz tylko do karetki wsiądę i tyle. Dośrodkowanie, nie ma takiej możliwości. Costa Sima! Hadzi jeszcze dzisiaj nic fajnego nie trafił, znaczy dobrze teraz podał do Laudrupa, który technicznie uderza, tym razem Belg ładnie broni. Czy to będzie druga czerwona kartka w karierze Giggsa? <laughs> Niesamowite jednak. Tracimy legendę do ligi drugiej. Nie, z kim ja mam zacząć? Kogo ja na lewym skrzydle miałem? Nikogo! To jest najgorsze, ja nikogo nie miałem na lewe skrzydło, bo przecież on rozpoczynał tę serię. Brian Laudrup zawodnikiem tego meczu, 3 bramki, piłka ląduje do jego kolekcji i co najważniejsze, jesteśmy w lidze drugiej. Nie ukrywam, to było bardzo przyjemne. Tak patrzę, to ta setna porażka nie nadejdzie na tym koncie. I dobrze. Giggs ładnie uczcił swój 201 mecz. No muszę naprawdę kimś go zastąpić. Ja mam pewną propozycję. Drugą ligę rozpoczynamy z jajem. Wawrzy albo... No dobra. To będzie lepsze, tak mi się wydaje. Ja sobie nie poradzę, oczywiście, że sobie poradzę, więc co mogę powiedzieć? Dziękuję wam za oglądanie. Jutro na kanale Traore i ja. W czwartek Ultimate Team. Zwykły. Lecimy z ligą drugą również, walczę o awans do pierwszej. W piątek albo Back to Glory, albo coś innego. Zobaczymy jeszcze, ale na pewno Back to Glory, tak piątek, sobota, tak myślę, wiecie? Okej. Dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia, cześć.